Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Książkę zatytułowaną Stowarzyszeni Możemy Więcej, obrazującą działalność organizacji pozarządowych w gminie Sułkowice, zaprezentowano na spotkaniu wielkanocnym, jakie miało miejsce w Wielki Wtorek w Gminnej Izbie Tradycji. Przy tej okazji podsumowano również miniony rok, jeśli chodzi o współpracę samorządu lokalnego z tego typu organizacjami.
Nowych stowarzyszeń powstało ponad trzydzieści. Ten rok upłynął bardzo owocnie. Był to rok szczególny, ponieważ pracowaliśmy nad wydaniem monografii organizacji stowarzyszeń pozarządowych w gminie Sułkowice. Udało nam się, ta dzisiejsza impreza właśnie była połączona z prezentacją tej monografii, tej książki i z wręczeniem prezesom wszystkich stowarzyszeń, wszystkich organizacji pozarządowych działających w gminie Sułkowice jako pamiątka tego wydarzenia. Sądząc po tym, co słyszymy wśród ludzi, przydały, przydałaby się taka książka, która by opisywała wszystkie stowarzyszenia, organizacje działające na terenie gminy. No i taki pomysł narodził się między innymi również z tego powodu, że były pieniądze do wykorzystania w lokalnej grupie działania.
Na spotkaniu uświetnionym występem muzycznym chóru Unisono Skrzywaczki nie mogło zabraknąć autora publikacji, doktora Piotra Sadowskiego.
Przede wszystkim cel był taki, żeby te stowarzyszenia, ta książka w jakiś sposób połączyła i była takim punktem wyjścia do dalszej, jeszcze bardziej ścisłej, jeżeli chodzi o współpracę między stowarzyszeniami działalności.
Monografia sułkowickich stowarzyszeń powstała w dużej mierze na podstawie szczegółowych ankiet.
Znaczy, ankieta była jakby główną częścią zbierania materiałów, bo oczywiście informacji trzeba było jeszcze uzupełnić bezpośrednio poprzez publikatory, czy strony internetowe stowarzyszeń, czy przez wreszcie bezpośredni kontakt z członkami zarządów, ale ankieta dotyczyła przede wszystkim tego, jak stowarzyszenia funkcjonują, jak sobie radzą. To znaczy były tam podstawowe dane, kiedy stowarzyszenie powstało, ilu ma członków, jak ci członkowie działają, czy korzystają z wolontariatu, po jakie środki sięgają, po to, żeby to wszystko można było podsumować i wyrobić sobie niejako obraz o stowarzyszeniach wszystkich, które działają na tym terenie, ale także o, o tym, jakie stowarzyszenia mają problemy i jakie widzą jasne strony swojej działalności. W tej gminie tkwi bardzo duży potencjał. Wynika to z tego, że działa tu trzydzieści, działają tu trzydzieści cztery stowarzyszenia. De facto one działają w kilku zupełnie różnych gałęziach, to znaczy po kilka stowarzyszeń jest stowarzyszeniami sportowymi, społecznymi, zajmującymi się kulturą regionalną, ale ta, ten wachlarz działalności jest bardzo szeroki. Jest dużo ludzi młodych w tych stowarzyszeniach i to cieszy. I również mają stowarzyszenia duże wsparcie ze strony władz lokalnych. To też jest istotne, ponieważ De facto niewiele stowarzyszeń sięga, z tego tak wynikało z ankiety przynajmniej, sięga po środki finansowe na swoją działalność poza gminę i tutaj dzięki, dzięki pomocy władz gminy wiele z nich de facto egzystuje czy też prowadzi swoją działalność.
Redagować książkę pomagała autorowi dziennikarka gminnej gazety Klamra Anna Witalis-Zdrzenicka.
Ja ze stowarzyszeniami mam w zasadzie do czynienia na co dzień, yy, dlatego że my o stowarzyszeniach piszemy w Klamrze dużo. A ponieważ ja nie pochodzę z gminy Sułkowice, ja tu jestem osobą, która zamieszkała i mieszka od jakiegoś czasu, mam jakby takie bardziej zdystansowane spojrzenie i widzę może wiele rzeczy, których ludzi, ludzie zaangażowani w tę miejscowość od, od urodzenia nie widzą. Dla mnie Sułkowice to jest fenomen, jeśli chodzi o stowarzyszenia właśnie. A to, co robi urząd, to jest taki inkubator stowarzyszeń, gdzie stowarzyszenia dowiadują się, jakimi metodami mogą działać, w jaki sposób mogą, powiedzmy, przecież pracownicy urzędu pomagają wypełniać te wnioski o pożytek publiczny, prawda? Jak stowarzyszenie ma projekt, to przychodzi, wszelką pomoc dostanie, więc jakby uczą się, nauczą się w gminie, będą może umieli sięgać po te środki, o których mówi pan doktor Sadowski.
Myślę, że wielu mieszkańców dowiedzie, dowie się z tej publikacji, jakie stowarzyszenia istnieją i czym się zajmują, bo przypuszczam, że wiele osób nawet nie wie, jakie organizacje działają na terenie gminy czy miejscowości, bo to też taka jedna z w wielu przypadkach ze słabszych stron, że stowarzyszenia często robią coś dobrego, a nie chwalą się tym jakoś bardzo szeroko. Nie, nie dbają o kontakty z mediami, ale myślę, że w najbliższym czasie tu jest taka analiza zawarta, będzie to nadrobione.
No to, to przede wszystkim to, że są dane kontaktowe do wszystkich stowarzyszeń i organizacji. Możemy przeczytać o ludziach, którzy tworzą, współtworzą takie stowarzyszenia. Możemy w krótki sposób zapoznać się z ich działalnością. To moim zdaniem jest najważniejsze. Każdy znajdzie w tej książce ofertę dla siebie i o to nam chodziło.
Na wtorkowym spotkaniu swoimi kulinarnymi możliwościami pochwaliła się najmłodsza organizacja pozarządowa działająca w gminie Sułkowice, czyli Spółdzielnia Socjalna Podkówka, zapewniając smaczny poczęstunek dla wszystkich uczestników.
Spółdzielnia została powołana, aby świadczyć usługi dla ludności gminy Sułkowice. Przede wszystkim mają być to usługi polegające na cateringu, na przygotowywaniu posiłków dla mieszkańców, ze szczególnym uwzględnieniem wszystkich podopiecznych Ośrodka Pomocy Społecznej.
Chcesz znaleźć skarb i śnić najwspanialsze sny. Gdzie i jak ty podpowiesz mi, jawa jak sen, jak wasz czarodziejska nić.
Jeśli mi uwierzysz, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak